Dzień dobry, 7 grudnia, w siódmym vlogmasie. A dzisiaj będziemy robić próbne przekąski na moją imprezę, ponieważ robię w ten weekend imprezę, taką mini imprezę urodzinową. Tam wiecie, moi ci najbliżsi znajomi, przyjaciele, w sumie bardziej. I taka bardzo mini, mini, ponieważ jedna przyjaciółka, już się z nią widziałam, bo nie da rady być na mojej imprezie. I dwójka znajomych też nie będzie, para taka też nie będzie, także będę ja. Miało być nas 10 osób. Ta dwójka mi wypadła, czyli będę ja i 7 znajomych moich przyjaciół. Także nie będzie dużo osób, będą dwie pary i reszta przychodzi tak osobno, <laughs> bo miała przyjść jeszcze dwie pary miały przyjść, ale przyjdą po prostu sami moi znajomi, bo ich partnerzy, chłopaka, kolegi dziewczyna i mojej przyjaciółki chłopak nie dadzą rady, narzeczony nie dadzą rady wyjść z pracy, więc stwierdzili, że nie chcą mi robić takiej przykrości, skoro już było mówione dużo wcześniej, to po prostu oni przyjdą, a że nie, a tamci nie mają planów, no to po prostu przyjdą, a tamci sobie niech idą, gdzie tam muszą co załatwić. No a tutaj rozumiem, bo mojej przyjaciółki mama wylądowała tam w szpitalu i tak dalej, więc woleliby nie imprezować, także po prostu spotkamy się, jak jej mama <clears throat> wyjdzie ze szpitala i będzie fajnie już, wiecie, poczuje się lepiej i po prostu będzie się czuła dobrze. No, także tak. Taka będzie bardzo mała impreza, no bo wiecie, będzie nas bardzo mało osób. 7 osób i ja ósma, także nie będzie jakoś mega dużo osób, także tak sobie w taką ósemeczkę posiedzimy.
Pochillujemy. Już powiedzieliśmy, że będziemy oglądać na pewno jakiś film. Też nie będzie długo ta impreza, bo wiecie, sobota, w niedzielę każdy coś tam ma zaplanowane, więc taka niedziela jest takim odpoczynkiem, więc na pewno będzie taka <clears throat> krótka ta imprezka. To też ja nie robię, wiecie, to nie jest osiemnastka, że musi być 3 dni imprezy, tylko to jest moje 24 urodziny, więc po prostu, że tak powiem, odpuszczę i będziemy mieli taką, tylko po prostu posiedzimy. <clears throat> Tym bardziej, że jeszcze nie mam urodzin, dopiero 24 grudnia, więc na spokojnie, no trudno, życie dorosłych nie jest łatwe, więc trudno się mówi. Ale cieszę się, że ta reszta, no ta dwójka jeszcze może przyjdą, jeżeli mama tej właśnie mojej koleżanki poczuje się lepiej. A jeżeli nie, no to niestety ich nie będzie, także przy nich jest taki znak zapytania. Może będą, a może nie. No ale zobaczymy. Jak będą fajnie, jak nie, no to też rozumiem oczywiście i tak dalej. Także ważne, że ktoś będzie i że będzie fajnie można spędzić sobie czas. Także dzisiaj robimy takie próbne smakołyki. <laughs> Wiecie, tam będą jakieś chipsy, popcorny, coś tam, coś tam, ale jakieś takie przegryzki też muszą być i właśnie będę chciała zrobić jakieś tortille, takie małe do przegryzienia, tak? I takie na ciepło. No i tam w sumie resztę rzeczy stwierdziła, że moja <laughs> przyjaciółka przyniesie, bo powiedziała, że u nich w pracy idą tylko w sumie sprzątać i później będą siedzieć, no to powiedziała, że po prostu weźmie produkty, które będę szła kupić dzisiaj. Także idziemy jeszcze na zakupy dzisiaj. Weźmie po prostu te produkty i ode mnie i po prostu je zrobi. To wszystko, a ja zrobię tylko te tortille, tak żeby były na ciepło i te przekąski, a ona powiedziała, że jakąś sałatkę zrobi grosa, że zrobi coś tam jeszcze właśnie do zjedzenia takiego, jakieś mięso stwierdziła, że upiecze, także fajnie, ona pracuje w gastro, więc na pewno <laughs> będzie dobre. No i tak będziemy sobie siedzieć. Myślę, że będzie fajnie. I co? Odezwę się do Was później. Jak wrócę z zakupów, w domu może coś ciekawego będziemy robić. Jeszcze dzisiaj na pewno tą tortillę spróbujemy zrobić, bo od dawna jej nie robiłam. Także spróbujemy ją zrobić. Pokażę Wam. To jest taka trochę fit, trochę nie fit <laughs> przekąska, także może właśnie ktoś będzie ciekawy, jak to się robi właśnie na imprezę, może na Sylwestra coś takiego zrobić, też jest fajne. No, dobra, uciekam. Odezwę się później. Wróciłam, zjadłam i jestem taka pełna, że nie mogę. Mój pies nie wiadomo na co szczeka. Na co szczeka? Na co szczeka? Co? Na co? Na co? Atakujesz, atakujesz, atakujesz. Poduszka go denerwuje. Tak? Denerwuje.
Także wróciłam. Zaraz zrobię tortillę. Zawinę. Pokażę Wam z czym i co i jak. I oglądam Daj spokój Greca, czy coś takiego. Zmiłuj się Graca. Zapowiada się ciekawie. Najadłam się, że nie mogę oddychać. Zjadłam jakieś głupie dwie tortille. I jestem pełna. Także zawijamy na jutro i spróbujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I no. Pokażę Wam, trochę mnie nie widać, ale to tu jest ważniejsze. Potrzebujemy tortillę i almettę to z chrzanem. I tortillę delikatnie podpiekamy na patelni, ale nie robimy jej takiej, wiecie, mocno palonej, tylko tak, żeby po prostu była delikatnie podpieczona, żeby nie była ala surowa, jak to tam co niektórzy uważają, bo one są zrobione, ale fajnie jest ją właśnie to delikatnie tak podpiec, wtedy jest fajna. Niekoniecznie czy trzeba, to Wam tego nie powiem, czy trzeba, ale mi mama kazała podpiekać, także ja podpiekam. Tak delikatnie. Przyrumieniam, nie podpiekam może, tylko przerumieniam, żeby była taka delikatnie z obydwu stron.
Nie możesz tu siadać. Nie wolno korzystać z krzesła.
Czekam, aż wystygnie.
Spójrz.
I dalej dajemy paprykę.
To cała to replika
Ja mam tak mało, no ale dobra. Ogórka. Ja kroję taką obieraczką do ziemniaków w sumie.
Kogoś takiego. Mnie? On odziedziczył Brazylię, mając 14 lat. Ile?
I dajemy
Ja w tym wieku jeszcze grałam w piłki.
ogórka.
Co robić z Brazylią?
Takie cieniutkie
Poddaję się? Niemcy? Poddaję się. Spadek to nie jest
plasterki, albo bardzo takie w słupkach, tak bardzo malutko.
Czasem narzekasz bez powodu. Gadasz i gadasz o swoich bliskich, ale oni też są ludźmi. Czy są pokręceni? Tak, ale to twoi bliscy. Jakbyś się czuł, spędzając święta z
Papryka, ogórek. Dalej pietruszki pokrojonej, posiekanej.
Tęsknisz za rodziną? Co do tego, muszę o czymś z tobą porozmawiać. Ja też. Cieszę się, że cię napamiętam. Co? Nie chodzi mi o złodziejstwo.
I
Zmartwiłem się, że straciłaś swoje rzeczy, ale
szynkę. Najlepsza jest parmeńska. Ja mam szwarcwaldzką.
nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak ty.
Dajemy szynkę.
Tego się nie da opisać. Tylko ty jesteś najszczerszą osobą, jaką znam. Powinniśmy wracać. Czeka nas kolacja.
I ja od niej odrywam to białe, bo ja tego nie lubię. Wy niekoniecznie musicie, jeżeli wam to nie przeszkadza, to nie musicie.
A strzelamcie, my mamy trochę inny zwyczaj.
Mi to bardzo przeszkadza w jedzeniu, jeżeli ja sama to robię i wiem, że to tam jest.
Wszystko potraficie zepsuć. Będzie kolacja? Jasne, że będzie, ale po świątecznym balu.
Później tego, jak ogólnie nie wiecie, co tam jest, to tego nie czuć.
Nie.
Ale jeżeli kogoś macie, komu to może przeszkadzać, to fajnie to jednak wyrwać.
Żeby tego nie było. I nakładamy do tej akurat taką solidną porcję nałożę, bo dwa plasterki, można mniej, można więcej, według uznania.
Myślę, że słowami babci poznanie rodzicieli i odnudzi się pogadać. Nie będę patrzyła na ten pojedynek męskości.
Trzeba po swojemu. Jeżeli lubicie więcej, ja zrobiłam jedną, gdzie jest mniej, jedną, gdzie jest więcej.
Przepraszam. Przestań, Pedro Afonso. Bo co?
Także tak. Można dać jeszcze sałaty, ale ja nie wzięłam sałaty, zaraz wezmę.
Szatna dziewczyna strzeli mi piłkę w nos. Przestańcie. Nie chcę awantury gwiazdkę. To on zaczął, ale ja to zakończę.
Także tak, szynka. I jeszcze sałatę. I tu damy sałatę jeszcze na górę. O, pięknie. I teraz zwijamy w taki rulonik.
Pięknie wyglądasz. Dzięki.
W taki rulonik, cieniutko. Tu pamiętajcie o tych rogach, żeby tu też coś było i był ten serek i wszystko inne.
Świetna Mikołajko. Później dogadam się z Przepraszam, że niepokoję, ale czy twój mąż dostał ode mnie list? Ma dla mnie prezent?
I tak te tortilki wyglądają sobie.
Mam dla ciebie prezent.
I teraz te tortille zawijamy w folię aluminiową.
Na pewno ci się spodoba. Spadochron. Spadaj. Chodź, Halina.
W folię aluminiową. I teraz tak, kładziemy sobie w róg i
Patrz, twoja babcia. Muszę przyznać, że jest cudowna. Mam ochotę zdjąć jej ten bandaż i przykleić do siebie. Lepiej jej tego nie mów. No tak.
zawijamy tortillę.
Jeśli chcesz szybciej poprawić humor. Później, teraz wolę zająć się tobą.
I tak zawiniętą tortillę, oczywiście pamiętamy o zabezpieczeniu boków pięknie.
Co to księżniczka? Musiała pani tędy przejść?
I ściskamy ją,
Pani Francisco, mogę to zanieść babci?
żeby tam się wszystko, wiecie, zespoliło fajnie.
Nie możesz. To za wybryk.
I tak zawinięte tortille wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc.
Zaczekaj samochód. Dziękuję ci,
No ale jeżeli musicie zrobić taką przekąskę przed samym, wiecie, przed samym tego samego dnia, no to kilka godzin musi być.
Słyszałem. Kobiety są A może pani coś słodkiego?
I tak. I mamy pięknie zawinięte tortille.
Blondynki są nieludzko kwaśne.
Mi wyszły 3 i zostało mi jeszcze składników na bardzo dużo, ale nie potrzebuję więcej.
Coś nie powiem. Kiedy się zmieniłaś? Byłaś Aż szkoda, że się zmieniłam się.
Wkładamy do lodówki i później kroimy w takie 3-4 centymetrowe kawałeczki i podajemy tak po prostu.
Masz dziś kwaśne brunetki i słodko się uśmiechać.
Jemy. Wykałaczkę można wbić i sobie jeść takie przekąski.
Pycha. Chodź ze mną. Do bufetu?
I to tyle w sumie.
Pora przekąsić byka. Nie, zjemy później.
No. Także takie przekąski i w jutrzejszym vlogu Wam powiem, czy dobre. Ja już to jadłam, ale pokażę Wam, jak to wygląda przekrojone. Dzisiaj już tego nie będę przekrajać, bo musi to sobie odpocząć w lodówce, zmrozić się.
Teraz, co potrzebujemy? Na pewno tortille, to jest najważniejsze, serek chrzanowy, szynkę parmeńską lub jakąś inną taką mega cieniutką oraz pietruszkę.
Już ci mówię.
To potrzebujemy, a składniki dodatkowe typu ogórek, papryka, no pomidora raczej nie, bo on jest wodnisty, sałata, cokolwiek tam chcecie, to już według uznania.
Masz poprawię przez jeden
No.
Tylko jeden.
I ilość, jaką chcecie, też według uznania, także jest naprawdę pyszna na imprezę. Można nawet na święta, jeżeli lubicie tak sobie coś podjeść na święta, też jest fajne. Ja to zostawiam, a resztę robię
Trochę zwolnię.
na imprezę. Ok, szybko otworzymy sobie kalendarze adwentowe, bo chyba nie otwierałam, nie? Chyba nie, rano. Otworzymy sobie kalendarze i montuję filmik, bo już jest, w sumie powinnam wrzucać, ale chyba w tygodniu będą, lub jak nie mam wolnego, to będą filmy
Nie liczy się.
puszczane trochę później, bo tak koło 20:30, bo po prostu się nie wyrabiam.
Nie, dziękuję.
Wczoraj był 6 i dziś jest 7. Nie, nie otwierałam.
A co to znaczy?
7? 7. I dzisiaj mamy jasną kosteczkę w kalendarzu mojego psa. A w tym drugim, o, w tym drugim szybko znalazłam. I tu już się chyba będą powoli powtarzać. Beth Leafer. Takie coś już miał i całkiem mu to smakowało, chociaż najbardziej mu smakowały te gardziołka tego, kaczki chyba tam było. A nie, to inne. Te gardziołka kaczki i smakowały mu też serduszka. Także czekamy na serduszka i na te inne. A teraz idziemy otworzyć herbatę i ten drugi kalendarz. Szukam siódemki, ale nie mogę znaleźć. A ten? Tak, mam siódemkę i siódemka herbatka. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Herbata to yerba mate, kakao z imbir, kokosem i lukrecją. Lukrecją. Fajnie. I co w kalendarzu adwentowym z Look Fantastic? Uwaga, uwaga. W kalendarzu mieliśmy z Terry. O Jezu, bym potłukła. Kalendarz. No w kalendarzu. Mieliśmy z lustereczkiem transparentny mini puder. Fajnie, bo na pewno się przyda. Chyba on jest mini, ale wydaje mi się, że on ma 5 gram.
Nie piszę. Nie piszę. Ale pewnie jest... 2,5 grama. No to jeszcze mniej niż myślałam. Także mamy siódemeczkę. Puder i herbatka całkiem fajnie się zapowiada. Tyle. I to by było tyle na dziś. Dzisiaj takie pierwsze mini przygotowania. Zrobiłam też... Oj, ciemno. Zrobiłam też zakupy, słuchajcie, na moje urodziny, ale to właśnie dałam tej znajomej, która będzie gotować.
Nie jest moim ludźmi.
To jest dziewczyna mojego takiego dość dobrego kolegi i ona będzie właśnie gotować
Mój Rój, zważywszy na to, że jest kogoś w las. Jesteś i
na te święta. Się sama na święta. Na moje urodziny sama się zaproponowała, że ona właśnie może to zrobić, bo i tak w pracy się nudzi i może to fajnie zrobić.
Spotkałem ją w zeszłe święto. Płakała, mówiąc, że bardzo widzi gwiazdki za zimą.
To, co może wcześniej, to zrobi wcześniej, co trzeba na ostatnią chwilę, to zrobi po prostu ten dzień na ostatnią chwilę.
Zaprosiłem ją do siebie sesję. Nie rozumiem. To po niemiecku już jest
Także się zaproponowała, więc fajnie, bardzo mnie to cieszy, że ja nie będę musiała siedzieć w kuchni, a ona to naprawdę lubi i fajnie, bo po prostu podjadę po to i od razu ją zapakuję w samochód i przyjedziemy do domu.
pierwszą osobą, jaką znam. Jestem jeszcze Są w środku? Dmucha, ale może wam powiedzieć.
No i co, i fajnie, żegnam się z wami w tym dzisiejszym vlogu.
Ukradłam ci coś?
Jutro już czwartek, co będziemy robić jutro?
Zakochałem się w tobie.
W sumie nie mam jakiegoś wielkiego pomysłu, ale myślę, że chyba ozdobimy po prostu może resztę domu na właśnie tą imprezę, bo na razie mamy choinkę i tylko girlandę na oknie, a nic więcej nie ma, więc trzeba będzie ozdobić troszeczkę domu i balkon.
Spędziłam w twoim domu jedną noc. Tylko o jedzeniu. Poważnie? A nie małżeństwo. Wszystko się zmieniło. Nie wierzę ci. Ta historyjka o prezencie ojca?
Tylko baterię nie mam, muszę kupić baterię.
Nic o niej nie wiem. Jestem idiotą.
Także ozdobimy i co? I odezwę się do Was już jutro.
Powiedz ile.
Dzisiaj kończymy tego vloga, fajny był.
Weź swoje pieniądze i się w nie wytarzaj.
Także co, widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie.
Żyj dalej swoim gównianym życiem wśród tych wariatów.
Pa!